Witam Państwa serdecznie w naszym programie, a szczególnie serdecznie witam wszystkie wagi. Panów wagi, panie wagi, rodziców małych wag, bo to będzie wagusie, bo to będzie program o Was.
Wagusie,
I powiemy Wam, co Wam przyniesie nowy dwa tysiące czternasty rok. Najpierw ja poproszę Itę, żeby wyciągnęła dla Was runę, która będzie Was prowadziła przez ten rok, przez całe dwanaście miesięcy, a potem zapytamy tarota, co mamy.
to ja tutaj pomieszam trochę. Mamy, mamy runę przeznaczenia, runę Perdo, ale jest to również czas.
Pokaż, co mamy. Piękna runa.
Tak, to tutaj właśnie norny plotą nasz, nasze przeznaczenie, nasz czas. Należy uważać troszeczkę w tym roku będzie trzeba, ponieważ nie wiadomo, tu przeznaczenie zagra dużą rolę. Zobacz, co tam.
Zobaczymy, co w tym przeznaczeniu będzie. Tarot jest bardziej konkretny. Zobaczymy, co Wam ten rok przeznaczył i zaczniemy sobie od spraw uczuciowych. Wagi są bardzo wyważone, wagi są bardzo powściągliwe w okazywaniu uczuć, ale są też bardzo uczuciowe, kierują się uczuciami. Uczucia. Mili Państwo spod znaku wagi. W tym roku trzeba będzie troszeczkę porzucić to swoje wyważenie, tą swoją powściągliwość i wyjść ze swoimi uczuciami, ponieważ pierwsza karta jest to karta Rydwanu. Karta Rydwanu mówi o tym, że człowiek bierze los w swoje ręce, bierze lejce i jedzie naprzód.
A jak nie, to przeznaczenie pogoni.
Czyli <clears throat> to przeznaczenie go pogoni. I tutaj jest pustelnik, i tutaj jest księżyc. Czyli wszystkie wagi, okazujcie swoje uczucia. Mówcie o swoich uczuciach swoim partnerom, swoim bliskim. Wychodźcie z inicjatywą. Przede wszystkim wychodźcie z inicjatywą i ten rok w uczuciach wtedy będzie bardzo pomyślny, bardzo owocny. Natomiast jeżeli postąpicie w taki sposób, że się znowu schowacie, znowu będzie to takie wyważone, nie wiadomo o co chodzi, bo się jeszcze nie zdecydowałem, no to wtedy ten rok będzie taki troszkę mniej pomyślny, jeżeli chodzi o uczucia, bo te karty mówią o takiej troszkę alienacji, samotności, nieokazywanie tych uczuć, więc trzeba wyjść naprzód, będzie wami kierowała ta karta, ją pokażę, karta Rydwanu, naprzód, szybko, pewnie i zdecydowanie.
Nie zastanawiać się.
Nie zastanawiać się dokładnie. Zobaczymy, co będzie w finansach. Wag. Tutaj się jakichś większych zmian nie spodziewam, bo te wagi jednak są wyważone i te pieniądze wydają rozważnie.
Ale może ta prawa szala pójdzie do dołu bardziej, albo lewa.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Również mamy rydwan.
Szybko.
Czyli wszystko to jest zgodne. Wy pójście naprzód, pójście do przodu.
Ten rok przyniesie ze sobą taki czas na zmiany. Te zmiany będą korzystne, jeżeli je Państwo sami zainicjujecie. Czyli jeżeli chcecie zmienić pracę, szukacie jej sami. Jeżeli chcecie wyjechać, nie wahajcie się, nie myślcie o tym więcej, po prostu to zróbcie. Jeżeli chcecie coś kupić, sprzedać, wydać na coś pieniążki, po prostu trzeba to robić. Zobaczymy sobie teraz, co się będzie działo w zdrowiu. To już będzie nasz ostatni rozkład i kartą przewodnią jest kapłanka. Czyli ogólnie będzie dobrze. I ogólnie będzie to rok lepszy dla kobiet, czyli będą, będzie ta energia kobieca panowała w tym znaku. Ta energia wody, energia emocji, czyli wszel-, trzeba bardzo uważać na emocje, dokładnie tutaj nam karty pokazują, żeby te emocje były wyważone. Pozostałe dziedziny życia do przodu, dynamicznie, mocno, podejmowanie decyzji, natomiast jeżeli chodzi o zdrowie, o emocje, zachowajcie Państwo to, co jest Wam przypisane przez kosmos, czyli umiar. Dziękujemy ślicznie.
Do widzenia.
Do widzenia.